Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj zrobimy kapustę wigilijną. Już nie mogłam się doczekać. Nie wiem, czy pamiętacie, jak ja robiłam kapustę kiszoną w takiej dużej kamionce i kiedy ona się już ukisiła, to wrzuciłam ją, przerzuciłam ją do słoików litrowych i teraz właśnie wykorzystam tę, tą kapustę. Ona jest dosyć kwaśna, więc ja odciskam sok, który oczywiście bardzo lubię i go zaraz wypiję. Odciskam ten sok i należy taką kapustę pociąć, pokroić. Drobno pokroić, tak żeby kiedy ją jemy, to żeby nam się nie ciągnęła. Chociaż z tego co wiem, to ja już ją kroiłam, kiedy była kiszona. Także, także ona jest dosyć ładnie pokrojona, tylko ją jeszcze tak troszeczkę sprawdzę, pokroję delikatnie i będziemy ją wrzucać do garnka. Kapustę wigilijną robi się bardzo prosto. Oczywiście nie używa się mięsa, nie używa się żadnych zwierzęcych tłuszczów. Taka dietetyczna. Do garnka wrzucam kilka liści laurowych, ziele angielskie i pieprz. Ja tutaj postarałam się rozgnieść te wszystkie przyprawy. No i dolewam wody. I teraz tak, ja tutaj mam dwa kilogramy kapusty, więc ja tej wody troszeczkę więcej dodałam, ale przepisowo to generalnie kilogram kapusty, to tak wody trzy i pół szklanki. Tak naprawdę to wody dolewamy tyle, żeby przykryć tą kapustę, żeby ona nam się nie przypalała. Później, jeśli będziemy chcieli ten sok, pozbyć się tego soku, no to po prostu ją trochę odparujemy i, i wtedy podczas gotowania i to pozbędziemy się tej wody. Grzyby dodajemy na kilogram kapusty, dodajemy pięćdziesiąt gramów suszonych grzybów. Ja mam grzyby swoje, więc i lubię kapustę, która ma dużo grzybów, więc dodaję tych grzybów trochę więcej, ale generalnie przepisowo pięćdziesiąt gramów suszonych grzybów na kilogram kapusty. Jak również tutaj widzicie, że mam bardzo dużo cebul do pokrojenia, ale dwie cebule, jeśli są duże, dwie cebule na kilogram kapusty wystarczy, trzysta, tak mniej więcej trzysta gramów. Ja tutaj mam dużo cebuli, a one są małe, więc i pamiętajcie, że ja robię z dwóch kilogram, kilogramów kapusty, więc tej cebuli będzie więcej, tak? Kapusta nam się pięknie już gotuje i musimy podsmażyć, podsmażyć cebulę.
Ja przeważnie smażę na smalcu, no ale tutaj smalcu nie użyłam, więc użyłam oleju kokosowego. Ja zrobię jeszcze taki oddzielny film na temat smażenia, na czym smażymy. No na pewno nie na olejach, ani na, rzepako-, na rzepakowym, ani na słonecznikowym. Unikamy tego jak ognia. A dlaczego, to Wam kiedyś powiem. Ja do kapusty wigilijnej dodaję suszone śliwki, które również sama suszyłam, ale suszyłam je razem z pestkami, więc te pestki muszę powyjmować. Kroję śliwki, ale może, można wyrzucić te śliwki takie całe, nie trzeba ich kroić. To w zależności wszystko od tego, co Wy lubicie. Ja część tej kapusty będę używała do pasztecików i do pierogów z kapustą i z grzybami, więc możesz, możesz wszystko robić, kapustę możesz gotować, natomiast później tą część do pasztecików lub tą część do pierogów z kapustą i z grzybami. Jeśli chcesz, żeby ta kapusta była inna, to po prostu, to po prostu musisz na przykład część kapusty odłożyć do innego garnka i na przykład do, do pasztecików dodać i śliwki, i można jeszcze również dodać rodzynki. Ja dodaję i śliwki do pasztecików, i rodzynki. Także to wszystko w zależności od tego, co Wy lubicie. Teraz dodałam tutaj śliwki, cebulę i to wszystko się gotuje. No i grzyby. Grzyby, jeśli nie zapomnicie, to najlepiej namoczyć jest dzień wcześniej. Ja zawsze zapominam, więc grzyby moczę wtedy, kiedy robię kapustę i dosyć długo gotuję. Gotuję kapustę razem z tymi grzybami. Więc one i tak, i tak rozmiękną, i tak będą miękkie i dobre. Wlewamy również tą zalewę, którą, która nam zrobiła się z grzybów. I uważamy, żeby nie wlać nieczystości, które są na samym dole zalewy. Oczywiście wszystko mieszamy, długo gotujemy i mamy kapustę wigilijną gotową. Jutro robimy paszteciki z kapustą i grzybami, także zapraszam serdecznie. Zostańcie ze mną. Dziękuję bardzo.